No. No i to jest ta, ta pralka mojej babci. Tutaj kiedyś stał P S. Dlaczego się kurwa na czarno-biało nagrywa? No, no i to jest ta słynna pralka mojej babci. Tutaj kiedyś stał P S, no ale że się często psuł, to babcia postanowiła kupić taki otóż i tandetny plastik. Za tysiąc czterysta złotych, uwaga. No, pralka ma dziś tak około roku, ale już widać takie różne ślady używalności. Bardzo solidnie wykonana pralka, naprawdę. Już się ułamało od filtra. Już nie ma kółeczka. Tak, no i programy ma super. Na przykład pokażę wam bawełnę sześćdziesiąt stopni. Trwa aż godzinę i siedem minut. Oporowo dużo. A na przykład jak ustawimy na dziewięćdziesiąt stopni, to trwa półtorej godziny. No to też jest tak długo. Pranie się na pewno wtedy wypierze w całości. I odwiruje się i w ogóle. No dwa płukania ma. A teraz wam pokażę jeszcze jeden paradoks. Że jak nastawimy na syntetyki sześćdziesiąt i na sześćdziesiąt stopni, to syntetyki sześćdziesiąt trwają dłużej niż bawełna sześćdziesiąt. Fajne, nie? O. No i tu jeszcze oczywiście tam takie różne programy, typu tam Super trzydzieści, wtedy też pranie jest tak fajnie wyprane. Na tkaninach delikatnych bęben się w ogóle nie obraca. Jedyny jakiś logiczny program to jest odplamianie, który jest już troszkę dłuższy i można też na nim gotować. No, pralka ma dodatkowe płukanie, czyli na bawełnie sobie wykona trzy płukania. No dużo, dużo, naprawdę dużo. Bardzo, bardzo oszczędna jest. No i zaraz pewnie jakieś pranie się nagra. Na dole się kończy prać w P S ie. Już jest wyremontowany. W całości. Ostatnio pierwsze gotowanie w tej pralce zrobiłem. Jak dałem mały załadunek na dziewięćdziesiąt stopni, to po dziesięciu minutach prania sobie skróciła pranie o pół godziny. No to na razie i zapraszam na pranie.